Jak często zepsułeś sobie humor, stojąc w kolejce do dziekanatu? Co sprawia, że jesteś zdenerwowany? Mamy kilka rad, które mogą Ci pomóc i zobaczysz, na pewno wszystko będzie dobrze. Najbardziej irytującą kwestią podczas stania w kolejce do dziekanatu jest według studentów wpuszczanie znajomych przed siebie.
Zdarzało się, że ludzie się wpychali, byli bardzo niemili, niekulturalni. To taka samowolka czysta.
To bywa tak, że osoby się wpychają i nie patrzą, kto stoi przed kim, tylko po prostu wchodzą od razu i nawet się nie zapytają, czy na przykład ja jestem tutaj, czy ktoś inny.
Bo ktoś wchodzi, ktoś się przepycha, ktoś komuś ustępuje miejsca. Tak nie wolno, wiadomo.
I w związku z tym, że tak nie wolno, nasza rada pierwsza. Czekaj cierpliwie na swoją kolej, a prośbę znajomych po prostu olej.
Często przed dziekanatem spotykamy wielkie tłumy zamiast zwykłej kolejki. Przez te tłumy nie jesteśmy w stanie przejść, ani też określić, ile będziemy jeszcze czekać.
Na początku roku akademickiego te wszystkie korytarze są zapełnione ludźmi. Co ciekawe,
Po prostu stoją tam ludzie, którzy nie wiedzą nawet, po co tam przyszli i pytają się na przykład pań z dziekanatu o nieistotne bardzo rzeczy, które mogą na przykład sprawdzić w internecie.
Ludzie nie wiedzą czasem, do kogo i po co stoją w kolejce. Ja pytałem ludzi, do kogo stoją i po co, i tak do końca nie wiedzieli. Mówili, że rok temu stali i było okej.
Zupełnie normalne jest to, że na początku studiów jesteśmy zdezorientowani i wielu rzeczy nie umiemy załatwić. Jednak sprawa ta nie jest wcale tak skomplikowana.
Przygotowujecie papiery, bo wszystko jest na stronie. Wchodzicie bez zbędnych witam szanowną panią i tak dalej, tylko proszę tu dokumenty, taki problem, tego nie umiem wypełnić, koniec sprawy. Nic więcej.
10 razy sprawdzić, czy mają na pewno wszystko podpisane. Wziąć kopię zapasową, jeśli coś mają źle wypełnione, to żeby to wypełnić na miejscu, a nie lecieć drugi raz. I nie załatwiać spraw na ostatnią chwilę, co jest nagminne wśród Polaków. <laughs>
Warto również zwrócić uwagę na zastrzeżenia wobec naszego zachowania, które zauważają panie z dziekanatu.
Po pierwsze to chciałabym zwrócić uwagę, że studenci wszystko zostawiają na ostatnią chwilę. To znaczy, jeżeli mamy termin, tak z mojej perspektywy mogę powiedzieć, termin do 10 składania wniosku do 10 każdego miesiąca, to wszyscy przychodzicie 9 i 10. I oczywiście wszyscy składacie pytanie, jak uniknąć kolejek? No tak, żeby można przyjść troszkę wcześniej, czyli pierwszego, drugiego, bądź nawet we wrześniu. Zdarzały się sytuacje takie, że studenci pierwszoroczni zwłaszcza stali w kolejce nie do tego dziekanatu, co trzeba.
Zatem spójrzmy na kolejny problem.
Nie umiecie się tak układać w porządku, że nie ma potem przejścia.
Zdarzało się tak, że jedna osoba chciała coś załatwić, a wraz z nim była grupa jego tam przyjaciół, znajomych i po prostu ta osoba wychodziła z dziekanatu, bo załatwiła i nagle kolejka się robi 3 razy mniejsza.
Powinien co chwilę ktoś wchodzić do tego dziekanatu, a nie, że wchodzi jedna osoba i czekamy na kolejną i wszyscy stoją i tak wszyscy się zastanawiają, no i kto teraz ma wejść?
Niestety musimy pamiętać, że korytarz przed dziekanatem to nie miejsce spotkań. Jeżeli wiemy, że czekają tam masy ludzi, nie prośmy znajomych, którzy nie mają nic do załatwienia, aby poszli z nami.
Ludzie przed dziekanatem zachowują się głośno, co może właśnie przeszkadzać w pracy paniom z dziekanatu, no dlatego nie zawsze mogą być w dobrym humorze.
Dziekanaty często sąsiadują z salami, w których odbywają się zajęcia. Warto mieć to na uwadze, stojąc w kolejce.
Podsumowując, po pierwsze powstrzymujmy się od wpuszczania znajomych przed siebie w kolejce. Powinniśmy okazać szacunek całej masie osób, która stoi za nami. Po drugie, określmy dokładnie, co chcemy załatwić, jaki jest nasz cel i przede wszystkim postarajmy się przyjść z jak największą ilością wypełnionych już dokumentów. Oczywiście pamiętajmy również o kulturze osobistej. Czasami jesteśmy po prostu za głośno.